Ostatnio pojawiły się na Facebooku, na awatarach wielu ludzi, e, trzy barwy e, narodowe Francji. E, parę słów właśnie na temat tych barw. Pierwsza rzecz to, co w tym momencie wspieramy. Myślimy, że wspieramy um, sprzeciw wydarzeniu, sprzeciw temu, co się stało w Paryżu. Chodzi o zamachy terrorystyczne, a w rzeczywistości wspieramy pewną propagandę elity politycznej i wszystkich oficjalnych źródeł informacji, które w jakimś sensie zaplanowały tą akcję. Proszę sobie wyobrazić, że za tymi terrorystami stoją odpowiednie siły i odpowiednie agentury, tak na poziomie krajowym, jak na poziomie europejskim czy globalnym. My widzimy tylko to, co nam media pokazują, dlatego bardzo jest ważne, aby zrozumieć e, i rozróżniać źródła informacji. Wszystkie źródła informacji oficjalne, instytucje oficjalne e, podlegają pod siłę światową, która zarządza e, mediami, edukacją, bankami, gospodarką i wszystkimi ruchami politycznymi. Nie jest to niczym odkrywczym, zdaję sobie z tego sprawę, natomiast chciałbym powiedzieć osobom, które nakładają te ten, trzy barwy na swoje zdjęcia, żeby wiedziały, że biorą udział w akcji, która jest sterowana przez siłę globalną, która jest przeciw nim samym. Oczywiście ja jestem za społeczeństwem, jestem za Francuzami, ale bardzo dokładnie widzę Francuzów i Francję i rząd francuski. Czy rząd francuski reprezentuje interesy Francji? Czy rząd polski reprezentuje interesy Polaków? Właśnie to pytanie trzeba sobie zadać, kogo wspieramy, nakładając tą potrójną barwę na, na, na nasze zdjęcie.